Jak się nazywasz?
Sasente.
Jak cię wołają?
Saskia.
Pamiętasz, co się stało?
Mm, trucizna. Otruli mnie. Ile czasu minęło? Co z bitwą, żołnierze, Henselt?
Spokojnie, wciąż możesz wygrać swoją bitwę. Pójdę ogłosić, że wróciłaś do żywych.
To tobie zawdzięczam życie?
I Filippie.
Dziękuję, Geralt. Odwdzięczę się, masz moje słowo. Udało wam się zdjąć klątwę?
Nie, ale jesteśmy niemal gotowi. Jednym z przekaźników mocy jest miecz Vandergrifta.
<laughs> Trzeba było go wziąć. Dla mnie to tylko kawałek żelaza.
Scoia'tael nie dopuszczali do ciebie nikogo poza Filippą. A jej nie pozwoliliby zabrać twojego sławnego miecza. Wkrótce spróbuję zdjąć klątwę.
Dlaczego mi pomagasz?
Chciałbym powiedzieć, że robię to dla ciebie lub dla idei, ale prawda jest inna, prozaiczna. Pewien elf przepowiedział mi przyszłość. W czasie tej bitwy odzyskam pamięć.
Nie wiedziałam, że wierzysz w przepowiednie.
Bo nie wierzę, ale nie mam wyjścia, muszę spróbować. Poza tym, jeśli moja amnezja jest skutkiem czarów, to przepowiednia ma sens. Gdy zdejmę klątwę, po pobojowisku przetoczy się fala uderzeniowa. Czysta, niekontrolowana moc szukająca ujścia. Następnie powstanie silne pole antymagii. Nikt nie potrafi dokładnie przewidzieć konsekwencji, ale coś się musi zdarzyć. Poza tym nie mam wyboru.
Powodzenia, Wiedźminie. Będziemy czekać.